Cześć, siemanko, z tej strony iFrytek, witam się czule, ale prawą ręką, bo lewą się masturbuje. Czu. Dobra. Cześć, witajcie. Tak, więc w dzisiejszym filmiku na początku powiem, że możecie zostawić łapkę, zasubskrybować kanał i udostępnić. Na dole macie reflink, w którym możecie to robić i nie trzeba nic potwierdzać. Więc okej. Okay. Ten filmik, dlaczego on jest w, w formie takiego vloga? Ponieważ no to będzie taki trochę dużo filmików jest, jak już macie w samym tytule, dużo filmików jest na ten temat, jak wybić się, wypromować swój kanał. No i tam ludzie mówią, że y, zrobili stronę internetową, na którą możecie wrzucać swoje filmy. Tylko prawda jest też taka, że po prostu no nie każdemu się chce wchodzić na tą stronę. <clears throat> Wrzucać te filmy tam, po prostu dla niektórych to jest za dużo zachodu, że tak to ujmę. Więc tak, hmm, nie wiem, czy to poskutkuje. Zrobiłem grupę na Facebooku, do której link macie również w opisie. I do tej grupy możecie sobie dołączyć. I na czym ta grupa polega? Po samej nazwie będziecie wiedzieli, o co tam chodzi. Tam jest mój post przypięty na samej górze, więc tak samo to jest taki jakby szablon, jak możecie sobie y, wrzucać swoje filmiki. I teraz tak, dzisiaj pojawi się na YouTubie na pewno jeden odcinek jeszcze, tylko teraz y, kwestia tego, y, mamy serię z Dreikonu, tak? Ok, jest fajnie, y, fajnie się to ogląda, komentujecie, jest super. I teraz pytanie, y, czy druga seria z Metina, druga seria, tak, czy będzie to seria z, y, z Shivia M T dwa, czy Pompa M T dwa, więc w komentarzach piszcie, z czego wolicie serię, czy z pompy, czy z tej Shivi. I załóżmy, że do godziny osiemnastej, do godziny osiemnastej mm, będzie głosowanie w komentarzach, więc jeżeli podobają w ogóle wam się takie filmiki w takich kwestiach vlogowych, trochę gramy, trochę rozmawiamy sobie, ja do was mówię, no to super. I po prostu mm, piszcie w komentarzach, bo jest bardzo mała aktywność w komentarzach, lajki są, to mnie bardzo cieszy, ale jednak tych komentarzy, co tak naprawdę też pompuje, motywuje, mało tego, mało tego, więc no komentujcie, lajkujcie, wszystko róbcie, co widz chce robić, tak powinien, nie wiem, no nie powinien, bo może to źle, nie chcę wyjść na jakiegoś cebulaka, ale dobra, wiecie co macie robić.
I teraz tak, <clears throat> jak już mówiłem, link do tej grupy dostaniecie w opisie filmu. Jeżeli chcecie, prowadzicie swój kanał na YouTubie i chcecie go może trochę wybić, pojedynczo na pewno nie damy tego rady zrobić, ale gdy zbierzemy się w tej grupie już jakąś większą, naprawdę na jakąś większą liczbą i po prostu każdy tam coś rzuci od siebie, swój kanał i nawzajem będziemy oglądać te kanały, może komuś się coś spodoba, może ktoś zostawi komentarz, łapkę, może ktoś zasubskrybuje, może tak podłapie się po prostu widzów, oglądalność skoczy. Wiecie, że w-, na YouTubie teraz już jest bardzo ciężko, ponieważ tu już są nadane normy YouTube'owe, że ogląda się te osoby, te, te, bo mają dużo widzów, bo oni zaczęli nagrywać już w chuj czasu temu i po prostu teraz propsują siebie nawzajem, więc czemu my jako ci mniejsi youtuberzy nie mamy takiego czegoś zrobić i po prostu zebrać się, może ktoś znajdzie jakichś partnerów do gry, bo ja na przykład zastanawiam się nad serią z Left four Deada, no i potrzebowałbym właśnie jeszcze trzech osób o podobnych preferencjach do moich i to by się super nagrywało, to by się super, super oglądało, więc tak jak mówię, wszystkie informacje macie w opisie, dołączajcie do tej grupy, udostępniajcie swoje kanały. Na pewno ja będę to przeglądał, na pewno ja, jeżeli znajdę jakieś osoby tak o moich preferencjach, ja na pewno do nich napiszę. Lub jeżeli już oglądacie ten filmik, widzicie moje preferencje i są porównywalne do waszych, to piszcie do mnie śmiało, piszcie w, w komentarzach, piszcie gdzie chcecie, na Facebooku, na fanpage'u, link też macie w opisie, tam wszystko można, dodam, podam też swoje G G, podam swojego Skype'a dla widzów, podam wszystkie informacje, które będą wam potrzebne, więc to będzie chyba na tyle. No i żegnam się, cześć, na razie, pompa.